Zimna krew po naszej stronie. No siatkówka jest grą błędów jednak, no te błędy się zdarzają. Jakbyśmy nie popełniały błędów, no to byśmy wygrywały do zera, no taka jest prawda. Ale no trzeba te błędy popełniać, znaczy nie, nie trzeba, ale no się zdarzają Ale na szczęście właśnie miałyśmy pod kontrolą wszystko i z tego jesteśmy zadowolone.
Wygrałyście do zera.
Ale w setach do zera. <laughs>
Kończymy trzecie zwycięstwo, także bardzo fajny początek sezonu.
Tak, bardzo się cieszymy. Chcemy jak najdłużej tą pasę podtrzymać. Na razie wydaje mi się, że z meczu na mecz gramy coraz lepiej, więc jesteśmy bardzo zadowolone.
Czy można już was po tych trzech kolejkach zaliczać do faworytów do walki o medale w tym sezonie? Czy jeszcze za wcześnie?
Jak dla mnie liga w tym roku jest bardzo wyrównana. O faworytach wolę się nie wypowiadać, bo jak tydzień temu, no, pokonałyśmy faworyta i się strasznie z tego cieszymy. No, jak faworyci mają przegrywać, to wolę nie być faworytem.
Była mowa o zimnej krwi. Czy Katarzyna Skorupa na rozegraniu właśnie w tych takich trudnych momentach to jest ten klucz do tego, że zachowujecie tę zimną krew w końcówkach setów?
Na pewno, nie ma, znaczy to z każdej z nas musi być ta zimna krew, musi wychodzić, bo Kasia sama na rozegraniu może rozegrać po prostu, rozegrać piłkę poprawnie, ale to my musimy ją skończyć jednak i dograć. To jest drugie odbicie, które jest bardzo ważne, ale jednak pozostałe zawodniczki też potrzebują tej zimnej krwi.
No to trzeci przegrany, trzeci z kolejnym bardzo mocnym przeciwnikiem. Myślę, że nikt w tych meczach na nas nie stawiał, ale uważam, że to nie są takie szybko przegrane mecze, bo za każdym razem walczymy, pokazujemy serducho na boisku i udowadniamy, że jesteśmy niebezpieczne w tym sezonie i nie tak łatwo się poddamy.
No właśnie była walka i tam szłyście równiutko punkt za punkt z przewagami, nawet byliście na prowadzeniu. Czego zabrakło?
No, zabrakło. No, bardzo dobrze Radom rozegrał wszystkie trzy sety tak naprawdę. Agresywnie grały w zagrywce, w ataku, bardzo dobrze broniły, ustawiały blok i ciężko było wbić tą piłkę w parkiet. No cóż, mamy dużo materiału do analizy, przed nami piła i na tym się na pewno teraz skupimy, bo to na pewno w naszym zasięgu przeciwnik. No, jak pokazały jej pierwsze dwa mecze, przede wszystkim z Chemikiem wygrane, no to jak najbardziej stawiamy Radomkę gdzieś tam w górze tabeli na 100%.
Myślimy, że tak.
But it's was what not an easy game because okay, we can see the score is a 3-0. We play good, and I think it was not easy because the most important situation is that the team was playing very good from the beginning to the end. So the team is growing up, and we have a lot to work, sure, but the team is becoming to take a shape, a few, no? And to know, especially to know, what I think is the team is beginning to know her potential. We are very far to be at the top 100%, but today was I'm happy because in the important moment team was there and push to be 1-3-0. That is not so easy all the time, especially in this championship. But I think it's all the time the key of success, but not only why we laugh. I think all the time that my idea is to work hard, but you have to enjoy what you are doing, because we are so lucky. We have a job that for us is our passion, but more we are very, very lucky to have possibility to do this job. So I say all the time, okay, we have to push. A lot of time I'm angry <laughs> in the gym. When everything is good, I smile too, with like a girl, but if you can do a laugh, it's good. But I want all the time player pushing all the time. And this is what's happened now. So I like very much.
Nie zrealizowaliśmy założeń, które sobie przygotowaliśmy, co w połączeniu z bardzo, bardzo dobrą grą Radomki dało taki wynik, jaki dało. Chcieliśmy odrzucić zespół z Radomia od siatki. Mieliśmy na to jakieś tam swoje pomysły. Niestety zagrywka w naszym wykonaniu nie była przez cały mecz na odpowiednim poziomie, żeby to przyjęcie odrzucić od siatki. Tak naprawdę moment w drugim secie, od połowy drugiego seta zagrywaliśmy tak, jak powinniśmy zagrywać i wtedy ta gra była o wiele lepsza i bardziej na kontakcie. Natomiast w momencie, kiedy oddawaliśmy piłkę i było przyjęcie w punkt, no niestety jeżeli jest zespół, który ma taką ofensywę i taką rozgrywającą jak Katarzyna Skorupa, to naprawdę jest ciężko grać blokiem i obroną. Więc myślę, że to była główna przyczyna przegranej.